Słuchajcie, w tym sklepie jest Karolina. Śledziłem ją, także wiem, gdzie jest. I dzisiaj nagrywamy film, który będzie prankiem. Chociaż tak naprawdę nie będzie prankiem, ponieważ wmówimy kamerzyście, że Karolina przespała się ze mną. Zaraz jak ona wyjdzie ze sklepu, namówię mu na to, żeby nagrać po prostu zwykłego pranka, film i myślę, że się zgodzi, bo on już nieraz się godziła na takie rzeczy. A na samym końcu ona mu pewnie będzie mówiła: ej, to jest prank, tylko nic się nie stało. A ja będę mówił, że to było naprawdę. I co? I on z nią zerwie, słuchajcie. I Karolina będzie zdesperowana, wróci do mnie, do właściwego mężczyzny. A ten śmieć już nigdy nie będzie wchodził nam w życie. Tak właśnie zrobimy. Karolina ma mieć tylko jednego chłopaka, na pewno nie tego ta kamerzystę zasranego waszego. Także na tym będzie polegał film. Wcale nie będzie to prank, chociaż wszyscy będą tak myśleć. I ona ma być moją dziewczyną. Nie pozwolę na to, żeby taki ktoś yy, robił coś z moją dziewczyną. Mówimy mu, że naprawdę się ze mną przespała, a może naprawdę się ze mną prześpi. Zobaczymy. Czy czekamy, aż wyjdzie i, i działamy. Subskrybujcie kanał. Tutaj macie czerwony przycisk. O, idzie Karolina. Chodź, Karolina, słuchaj.
Ale co ty tutaj robisz?
Chodź. No nic, chodź, nieważne. Idziesz?
Nie wiem, czy chcę iść. No dobra, mów, o co chodzi.
Słuchaj. No, no jest problem i to po, całkiem poważny.
To znaczy?
Kanał się sypie cały. Musimy zacząć, musimy zacząć nagrywać porządne, normalne filmy.
Nie zauważyłam, żeby się sypał. Nagrywacie porządne filmy.
Ale nie, słuchaj, nic nie nagrywamy. Trzeba nagrać w końcu coś dobrego. Dawaj, zrobimy pranka.
Jakiego pranka? Nie mam ochoty, serio.
No Karolina, przestań.
O co chodzi?
Na spokojnie porozmawiajmy. Nagrywamy pranka, yy, że, że niby ty jesteś znowu ze mną na kamerzyście.
Przestań, nie mam ochoty coś takiego nagrywać.
No ale... Ale my musimy ratować ten kanał, bo się naprawdę posypie. To...
Marek, nie mam ochoty na, na nagrywanie czegoś takiego.
Karolina, przez was związek yy, z, z tym kamerzystą sypie się cały kanał.
No i co z tego?
Nie ma żadnych dobrych filmów, a to będzie dobre. No,
No to nagrajcie jakiś dobry film, a nie spekulujcie, że to moja wina.
no ale jak ja mam nagrać film, jak on cały czas tą czas spędza?
No i co z tego?
Słuchaj, zrobimy takiego pranka.
Nie mam...
Taki prank będzie, nigdy w życiu nie widziałeś tak.
Sorry, nie mam ochoty.
Ale Karolina, ja...
Przygotowałam teraz rzeczy na kolację.
Ja szanuję, ja szanuję wasz związek, tak? Ho, ja, daj, pom pomogę ci wziąć te rzeczy.
No nie zauważyłam, żebyś szanował. Marek, Marek, przestań, proszę cię.
Daj. I chodź i cię zawiozę, chociaż daleko nie ma. Karolinka, musisz się zgodzić.
Marek, nie mam ochoty. Nie mam ochoty, tam mam przystanek, znaczy...
Musi... Ale Karolina, my musimy nagrać po końcu film. Nagramy pranka i tyle.
Ale jakiego pranka?
Wiesz, ile to będzie miało wyświetleń? Pranka robimy, że znowu jesteś ze mną na kamerzyście.
No. Nie, nie mam ochoty.
Karolina, robimy to?
O co chodzi w tym?
No on też będzie zadowolony, że będzie po prostu dobry materiał, tak?
To nie wiem, czy to dobry pomysł.
No będzie naprawdę dobry film. Chcesz mu zrobić przyjemność czy nie?
Dobra, opowiedz mi, o co chodzi i później zdecyduję, czy rzeczywiście chcę, czy nie.
No to, no to ci wytłumaczyłem. Robiłem pranka, że wróciłaś do mnie.
No ale jaki jest dalszy zamysł? O co chodzi dalej?
To spokojnie, wsiadaj, ja ci zaraz wytłumaczę wszystko. Powiedz mi, czemu tutaj właściwie z tyłu usiadłaś, bo nie rozumiem trochę.
Na przykład dlatego, że się cały czas do mnie dobierasz?
No Jezu, Karolina, ja już... To jest dla nas, dla mnie temat zamknięty. Było, minęło.
No, <laughs> oczywiście.
Yy, bądź sobie z tym kamerzystą Łukaszkiem.
Każdy film, każdy live, cokolwiek by się nie działo, cały czas się do mnie przystawiasz.
Dobra, słuchaj.
Ja mam chłopaka, człowieku, zrozum to.
Ja wiem, ja wiem, Karolina, ale słuchaj, musimy zrobić dobry film, tak? Jeżeli chcesz, żeby twój Łukaszek, kamerzysta, czy jak to go tam nazywasz, był zadowolony, musisz teraz się wykazać.
O co ci chodzi?
Nagrywamy film, który będzie polegał na tym, że udajesz, że do mnie wróciłaś. I to będzie prank.
Petarda, naprawdę.
Rzeczywiście zajebisty content.
No dobra, na samym początku wiesz, gdzieś tam się przytulisz, on to zobaczy, no i później będziemy, wiesz, no, no zwiększać poprzeczkę, aż w końcu się zdenerwuje, a na samym końcu powiesz mu, że to prank.
Nie możemy po prostu mu powiedzieć, że chcemy nagrać coś takiego i...
Nie, to, to jest zbyt dobry pomysł, żeby to spalić i jakiś...
Przecież on jest dobrym aktorem.
Karolina, to właśnie ty musisz się wykazać, że jesteś dobrą aktorką, bo on ostatnio, no powiem ci szczerze, powiedział, że ty na tych filmach tak, no średnio wypadasz, że w ogóle w tobie życia nie ma.
Czym jest problem? No coś mi się nie chce, nie... Coś mi się nie chce wierzyć.
No ale no takie są fakty, tak, tak mi powiedział. Także jeżeli chcesz zrobić mu przyjemność i chcesz dalej, żeby wasz związek wyglądał tak, jak wyglądał do tej pory, czyli był szczęśliwy, no to musisz też coś dla niego zrobić, a nie, wie, wiesz, bo on na pewno cię bardziej doceni, jak nagrasz dobry film.
Myślisz, że będzie dużo wyświetleń?
No myślę, że będzie w cholerę wyświetleń, że to będziemy w setkach tysięcy liczyć. I on będzie zadowolony, zobaczy, że jesteś dobrą aktorką i na bank cię zabierze na jakiś fajny wyjazd, coś ci fajnego kupi, przytuli. Także no będzie zadowolona, no. Robimy?
Dla wyświetleń.
Dobra.
Mogę nad tym pomyśleć.
Dobra, tylko naprawdę słuchaj się mnie, przyłóż się, a obiecuję, że no twój związek zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni. Słuchaj, jedziemy teraz do niego i gdzieś tam na samym początku się przytulimy. Ja poproszę tego gościa, który tam cały czas u niego siedzi, żeby ponagrywał.
Trenera, tak?
No, kogo?
Trenera.
No trenera, trenera. No i on to nagra, gdzieś tam się przytulisz i po prostu będziemy na bieżąco wymyślać, nie?
Tylko bez jakichś grubszych scen, bo...
Spokojnie, ja, ja już mam inną dziewczynę, także wiesz, mi na tobie nie zależy. Dobra, póki on jest w kiblu, musimy obgadać ten film, tak? Bo ty wiesz, o co chodzi, czy nie?
No właśnie nie wiem.
Słuchaj.
No ale ja wciąż nie zdecydowałam, czy rzeczywiście chcę nagrać.
Nagrywamy coś takiego, słuchaj, to będzie miało w cholerę wyświetleń.
Ale co?
Nagrywamy coś takiego, że ona udaje, robimy pranka na tym kamerzyście, że ona wraca do mnie.
Przecież to jest świetny pomysł.
No,
Przecież
To jest totalnie
zajebisty.
kamerzysta kocha wyświetlenia.
głupie.
Słońce.
Wiesz, ile to będzie miało wyświetleń?
Myślę, że to...
No to jesteś jej przyjacielem, no powiedz jej.
No tak, no przytul się, jeżeli coś ci jest, to możesz się do mnie przytulić.
Ale to jest totalnie głupie.
Przecież wiesz, że jestem gejem i jestem tylko dla Marka.
A to te komentarze to niepotrzebnie trochę, nie?
Dlatego, dlatego chcesz, żebym udawała parę z Markiem.
Dlaczego?
Jakoś to mi się nie klei.
Tak, no przecież to będzie dobre.
To tylko prank, zobacz, on, te, on jest odklejony, teoretycznie jest we mnie zakochany, tak?
To jest tylko prank.
Yy, I...
Teoretycznie?
No jest, jest, bo jest
Faktycznie też.
No właśnie, praktycznie też.
nienormalny. Ale... No ale zobacz, on się na to zgadza, więc jaki ty masz problem, Karolina? Nie mamy dużo czasu, on
To tylko film.
Może
jest w kiblu teraz.
To tylko film.
dlatego, że nie chcę ranić uczuć Łukasza?
Ale to film, prank, on będzie zadowolony.
No i co z tego, że film?
Dobra, nagrasz to?
Zwykły film. Pewnie, daj mi.
Słuchaj, robimy tak, po prostu sobie normalnie tutaj gdzieś chodź i ja podejdę do ciebie, przytulę cię i wiesz, i ty jakby na to nie reaguj, nie? I tylko tak delikatnie na samym początku.
A czy po filmie ja mogę ciebie przytulić?
Ale wiesz, że nie będzie...
Zamknij się. Trzymaj tą kamerę, będziesz nagrywał. Czekam, aż wyjdzie z kibla.
Nie wiem, nie wiem naprawdę, czy ja chcę to robić.
No chodź, może pod kiblem od razu dawaj. No chodź z tą kamerą, chodź.
W porządku, Marek.
Boże, co?
Dobra, Marek, prank prankiem, ale nie przesadzaj. To jest...
Co jest k***a? Co wy robicie? Co ty, Karolina, robisz?
Spokojnie. No przecież ona jest, jest w rozsypce teraz.
Nie.
Jakie kurwa sypce, co, co, co ty robisz z moją dziewczyną?
Słuchaj, no...
Jakie kurwa sypce, co ty pier***asz?
No ja chcę ją tylko pocieszyć.
Ale zaje ci w łeb? Co ty myślisz, jak mam nogę k***a zjebać, to nie mogę...
No ale ja chcę ją pocieszyć.
Ale o co k***a chodzi? Dlaczego ją obmacujesz?
No bo...
A ty dlaczego się w ogóle mu dajesz obmacywać? Co jest k***a tutaj?
Ale no... Ja ją chciałem pocieszyć, bo ona w, w rodzinie ma problem.
No z czego się śmiejesz? To jest jakieś zabawne, że się z nim macasz?
No nie, tylko ja chciałem ją pocieszyć, bo ona ma tam problem, ktoś jej w rodzinie jest chory. Nie rozumiesz tego?
No, mów Karolina, o co chodzi? Kto jest chory w twojej rodzinie?
Nie płacz już, Karolina.
Ale zostaw, zostaw ją, bo ci zaraz...
No ja ją tylko pocieszę. To jest twoja dziewczyna, ja to szanuję. Szanuję, przecież nie, nie dobierałbym się do twojej dziewczyny, kretynie, no kurde.
No to jak to jest moja szalona dziewczyna, to się nie dobieraj. Mów, o co chodzi, Karolina.
No nie wiem, ja chyba nie chcę o tym rozmawiać.
Aha, to z nim rozmawiasz, a ze mną nie chcesz rozmawiać?
Ktoś ta, ktoś... A mi też nie powiedziała, mi też nie powiedziała, tylko...
Dlatego, że...
No on się przypadkiem dowiedział, kurczę, od mojej mamy.
O co chodzi?
No problem...
No mów, o co chodzi, bo się w... naprawdę zdenerwuję się.
No ale jak ona nie chce mówić, to to ją zostaw. Karolcia, będzie naprawdę.
Odejdź, odejdź, nie, nie dotykaj jej.
No jest...
Nie śmiej się.
Ja się, ja się śmieję?
Ale co, ci coś cię bawi? Dobierasz się do mojej laski.
No nie, bo...
Opowiedzcie mi, o co chodzi, bo teraz się w...
No to może się denerwować. Ja nie mam sobie nic do zarzucenia.
O co chodzi?
To jest twoja dziew...
Rafał, o co chodzi?
A skąd ja mogę? Przecież ja przed chwilą przyszedłem.
Mów, Karolina, o co chodzi, bo z tobą zerwę. Przysięgam ci, że z tobą zerwę za, za twoje zachowanie. O co tutaj chodzi?
Dobra, chodź Karolina, czegoś się napijesz.
No mów, bo zrywam sam w tym momencie, jeżeli nie powiesz.
Nic nie zrobiła złego, co o co ci chodzi?
Nic, no, o mojej mamy.
No mów, o co chodzi. O twoją mamę, co się stało z twoją mamą?
No jest chora.
Chora? Na co jest chora?
No, coś złego bardzo.
Dobra, Karolcia, chodź, zrobić coś do picia.
Do, odejdź, odejdź,
Chodź.
Nie chcę, Marek, nie chcę, Marek.
odejdź od niej. Na co jest chora? No weź tą kamerę wyłącz. Wyłącz tą kamerę.
Chodź, idziemy.
Nie.
O co mu chodzi?
Dobrze, co?
Ja nie wiem, co mam zrobić, po prostu są takie zdjęcia, ja nie wiem, no po prostu, że ty mnie zdradzasz cały czas.
Ale... Ale po, o co chodzi? Wysłałeś jej takie zdjęcia, że ją zdradzam?
No i screeny cały czas mi wysyłał wiadomości, że po prostu ty mi cały
Nie. To i po prostu...
O co
czas
Nie, ona ci
chodzi?
zdradzasz, że piszesz z jakimiś dupami.
wmawia.
Cały czas na Instagramie piszesz z jakimiś
Wysłałeś jej coś takiego?
Nic nie robiłem, ale ja wiem, o co chodzi.
dupami, na Messengerze cały czas.
Yy...
Mam ci...
A widziałeś to? Przecież to na, na Instagramie coś takiego było, ale to są stare rzeczy. Ja jej to tłumaczyłem, że to jest stare, a ona myśli, że to jest teraz.
Nie mów mi, mówiłeś
No to co ja miałem zrobić?
A dlaczego powiedziałeś, że twoja mama jest
mi, że to jest
Ale,
chora?
teraz.
słuchaj.
Dlaczego powiedziałeś, dlaczego on powiedział, że twoja mama jest chora?
Ale ty masz jeszcze czelność się do mnie pruć?
Nie jest.
Ja cię broniłem właśnie. Powiedziałem, że to są stare zdjęcia.
Nie powiedziałeś, że to są stare.
Bo to są stare zdjęcia.
Powiedziałeś, że to jest teraz.
Wiesz ty co?
No dobrze, i wszystko jest okej, tak?
Powiedziałeś, że to jest teraz.
No jest wszystko w porządku. Tylko nie rozumiem, dlaczego się do mnie prujesz.
No i
Ja cię bronię, a ty co, masz jeszcze czelność yy, grozić mi?
Dobrze, us, us, uspokój się. Ale nie dotykaj jej, okej? Nie przytulaj się do niej.
No ale ja nie widzę nic złego.
Jeżeli... No nie!
Ja chcę być w porządku do ciebie, chcę być w porządku do niej, nawet do niego jestem w porządku.
Jesteś jej byłym... Jesteś jej... Jesteś jej byłym... Jesteś jej byłym chłopakiem i nie życzę sobie, żeby się ją dotykał.
Dobra, przesadzasz, człowieku. Ja cię bronię, a ty się do mnie awanturujesz. Jesteś żałosny.
Bezpo...
Dobra, idźcie stąd, bo chcę porozmawiać,
Bezpodstawnie, że tak powiem.
Nie no, to, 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 to są jakieś jaja, nie?
tak?
cały czas mi
Rozumiem, jakbym coś co złego zrobił, ale kurde, chłopie, ja cię broniłem. I chciałem ją pocieszyć, twoją dziewczynę. Ty, ale zajebisty pomysł byś miała, Karolina, z tymi zdjęciami. Przecież on ma mnie teraz za jakiegoś bohatera i teraz on myśli, że ja ją tylko pocieszam, także mogę ją legalnie obmacywać.
Wy...
Czaisz to, człowieku?
Nie...
Rozumiesz? O, idzie Karolina. Dawaj, cii, ale ciii.
Marek, ja nie chcę tego brać. Ja mam dosyć, ja wariuję, Marek, nieważne.
Ale Karolina, gdzie on jest?
No na dole.
Chodź, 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 chodź. No chodź, szybko.
Idź, idź szybko. Trzeba to wyjaśnić.
Karolina, słuchaj, si- siadaj.
Nie, nie tykaj.
Siadaj.
Nie tykaj.
Zajebiście to zagrałaś.
No dobrze, ja wiem, że zajebiście to zagrałam, bo widziałam jakie...
Jak...
Widziałam, jaki ma smutek w oczach, ja nie zniosę tego, rozumiesz?
Ale to jeszcze pół godzinki.
Pół godzinki, no.
Jak on to zobaczy, będzie w szoku. Będziesz jego po, będziesz jego po prostu jakąś gwiazdeczką na niebie, czy, czy tam nie wiem. Słuchaj, wasz związek, bo on kocha wyświetlenia, tak?
To jest psychopata.
To będzie miało tyle wyświetleń.
A ja nie mogę patrzeć na to, jak on jest smutny, rozumiesz?
Chcesz, żeby był szczęśliwy? Ale jest smutny pół godziny, a jak wrzucimy film, to będzie szczęśliwy kilka dni.
Dobrze, ja mam warunek. Nie chcesz zaufać mu, zaufaj mi.
No właśnie, to jest twój przyjaciel.
Zrób to, zrób to dla mnie po prostu, no Karolina.
Jesteś pewny, że będzie szczęśliwy?
Tak, jestem pewny, że będziesz po prostu, będziesz z ciebie dumny.
Słuchaj, Karolina, następna scena i...
Jesteś pewny, że zrobi to dużo wyświetleń?
Na sto procent. Słuchaj, następna...
Rafał!
No.
Tak, jestem o tym święcie przekonany.
Milion procent.
Milion.
Następne co nagrywamy, schodzimy na dół, tylko musisz zdjąć koszulkę i ja cię będę masował.
Nie, no Marek, bez przesady, no.
Ale nie, no to musimy, nie? Bo jak ja mu powiem, że nie chciała zdjąć koszulki, no to...
Mogę podciągnąć trochę.
Dobra, zdejmiesz. Chcesz, żeby był dumny, czy nie?
No chcę.
Chodź na dół, idziemy nagrywać.
Chodź, chodź, Kar...
Ale wiesz, że to była prawda, nie? Że on rzeczywiście pisał z jakimiś dupami na Instagramie.
Dobra, ale mnie to nigdy nie interesuje. Yy, trzymamy się tego tematu dalej.
Co jest, Łukasz?
Rafał, weź mi powiedz tak szczerze. Co robiliście u góry? Widzisz, że mam nogę rozwaloną, nie mogę wejść.
No widzę, ale co ja ci mam?
Co robiliście u góry? O czym rozmawialiście?
Ja, ja tylko mam trzymać kamerę, to wszystko.
O czym rozmawialiście? Daj, ja wolę być za kamery. O czym rozmawialiście? Nie śmiej się. Stary.
To znaczy?
O czym rozmawialiście?
No, Marek prowadził rozmowę z Karoliną, a ja miałem się po prostu nie czepiać.
Ona mnie zdradza czy nie? Powiedz szczerze.
No, chyba tak.
Słucham?
No, oczywiście, że tak. Nie widziałeś, jak patrzy na Marka?
A mówisz teraz na po... Kur... Mówisz teraz na poważnie, czy ja sobie ze mnie robisz?
A czy ja wyglądam na człowieka, który by robił sobie jaja z poważnych rzeczy? Chyba nie.
Co na muzykę? Co?
To znaczy, ja bym poszedł na in...
Ale jesteś tego pewny, czy nie?
Yy, nie, nie jestem pewny, ale zrobiłbym coś innego. Nie zajęłem mu, tylko najpierw jej. Ona niech wszystko wykapuje.
Ale stary, jesteś pewny tego, że mnie zdradza, czy nie?
No nie jestem pewny.
To po co tak gadasz?
To, to są moje domysły tylko. Ja ci tylko mówię, co, co ściany usłyszały i mi powiedziały.
A co ci ściany powiedziały?
Powiedziały, że ona patrzy na niego już w inny sposób, pociągający.
Nie wiem, co mam zrobić w tej sytuacji, w sensie...
No najlepiej pogadać. Byłoby super.
Dobrze, pogadam z nią na spokojnie. Musiałem na wózek, bo mnie strasznie noga boli, wiesz?
A już coraz lepiej z nogą, czy nie?
No właśnie nie, ostatnio mi ta kontuzja, to jest bardzo poważna kontuzja, ma zwichnięcie rzepki i mi się odnawia. Strasz, straszny ból, wiesz? Zrobiłem nam drinki, bo chciałem się napić właśnie.
Z chęcią.
Nie wiem, dziwna dzisiaj sytuacja jest. Ten Marek mnie zdenerwował z Karoliną.
Przestań zwracać na nich uwagę.
A to nam też zrobisz?
Nie zrobię wam drinków.
No zrób. Dla mnie i dla Karoliny.
Mm.
Chyba.
Chyba ktoś zabrał, widzisz? Nie zrobię wam drinków.
No, dobra.
No dobra.
Co?
Chcesz się napić? Zrobić ci?
Możesz, no?
O, to weź nam przynieś.
Delikatnego. A co, ty nie masz nóg?
Co jest, co jest do cholery?
Co, masuję ją.
Co robisz?
Masuję!
Bo to, to Karolina, to nie żadna inna dziewczyna.
Zrobisz nam czy nie?
Dobra, Marek, nie.
Co?
Uważaj.
Co?
Co to jest?
Co się tak rzucasz?
Dlaczego ty leżysz z nim nago?
Nie jestem nago, jakby ja jestem normalnie jakby, no...
Nie, no bo to jest normalne przy masażu. No daj, skończę masaż.
Przepraszam.
Dlaczego on ci robi, dlaczego on ci robił masaż?
Ja przepraszam, bo...
Mam ci pokazać papiery na masażystę?
Ale...
On ostatnio zrobił... Nie wiem, sama przepraszam.
Że co zrobił? Papiery na masażystę zrobił, dlatego k***a kładziesz ze swoim ex i on cię masuje?
Ja przepraszam, nie chcę, Marek, ja już nie chcę tego robić.
No ci mogę pokazać.
Czego nie, czego nie
Mogę ci pokazać.
Marek, ja nie chcę już.
chcesz robić? Czego nie chcesz robić?
Do...
Co ty mnie wrabiasz? Przestań mnie w to wrabiać, już ja nie chcę.
O co tutaj chodzi?
Mam ci pokazać, że zrobiłem.
Chodzą twoje papiery na masażystę, dlaczego się z nim kładziesz do łóżka?
Nie chcę tego robić, już to nie było łóżko, to jest kanapa po prostu. Ja tylko...
O co tutaj chodzi? O, o co? Wyjdźcie z mojego domu. W tym momencie macie wyjść z mojego...
Nie, nie, ja
No to ja ci pokażę.
Ma...
przepraszam.
Pokażę, że ja...
Nie, nie przepraszam, nie! O co tutaj chodzi? No o co tutaj chodzi? No kładziesz się z nim do łóżka, masujecie? To jest normalne według ciebie? Robisz ze mnie idiotę w tym momencie? Wyjdźcie z mojego domu! Nie...
Przestań się uspokój, no masz tutaj...
Przepraszam, ja już nie chcę, Marek, ja nie chcę tego grać, nie będę już!
Masz zaświadczenie, że ja mam papiery na masażystę.
Marek, nie będę, nie będę się cię wrabiać.
Ja cię bronię, a ty takie coś.
Jakie ma...
Rafał!
Jakie papiery na masażystę?
Zobacz, ona przez ciebie płacze.
Dlaczego ty mi kazałeś to robić, Rafał?
Ona przez ciebie płacze. Zobacz, zaświadczenie masz, że, że mam po prostu kurs.
Za... Za, za taki zaświadczenie zaraz, że będziesz leżeć tam y, nieprzytomny, rozumiesz? Taki, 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 ci, takie zaświadczenie, takie, takie zaświadczenie ci wystawię, rozumiesz?
No to właśnie udowodnisz, właśnie udowodnisz, jaki ty... Jak ty tego nie rozumiesz, że ja chcę ci pomóc, tobie i jej.
W tym momencie obydwoje wychodzicie z mojego domu.
Ale ja nie chcę, Marek, już tego
Ja chcę wam pomóc.
Opuszczacie mój dom. Opuszczacie mój dom. Macie trzy minuty, żeby opuścić mój dom. Nie będę, nie będę dawać się traktować jak szmata, rozumiesz?
Uspokój się. Nikt ci nie traktuje jej tak.
Nie by... Jak chcesz z nią być i ona chce sobie z tobą,
Nie chcę, to jest twoja dziewczyna.
nie chcę!
mnie to gówno obchodzi. Trzy minuty. Macie trzy minuty, żeby opuścić mój dom, albo was, was wyciągnę za włosy, rozumiecie?
Marek...
Wyszarpię was za włosy stąd.
Zajebiście to wyszło.
No Marek, ja nie chcę tego grać, serio.
Ale słuchaj, zajebiście to wyszło.
Serio źle z tym czuję, ja nie mogę na to patrzeć, on jest Naprawdę zły, to nie jest jako prank.
Dobra, jest chwilowo zły, to mu przejdzie, słuchaj. Kończymy. Okej?
No tak, ja chcę już to skończyć, ja nie chcę tego grać, proszę cię.
To słuchaj, została ostatnia scena.
Jestem...
Pójdziemy i będziemy udawać, że śpimy ze sobą, słyszysz?
Marek, już nie chcę, proszę cię, ja nie chcę lecieć grubiej.
No to ja mu nie powiem, że to prank.
Jak to mu nie powie?
No albo nagrywamy ostatnią scenę, albo mu nie mówię.
Marek, proszę cię, ja naprawdę nie chcę tego robić.
No ale musisz. No to jak chcesz, to możemy... Wiesz, ja, ja mu mogę powiedzieć, że ty ze mną coś tam robisz. Albo nagrywamy...
Ale ja nic nie zrobiłam przecież.
No ale widzisz, jaka jest sytuacja. Słuchaj, Karolina, nagrywamy ostatnią scenę, że niby ze mną śpisz.
Nie chcę, proszę cię.
Ale przestań, dzisiaj jest na ciebie zły, a za dwa dni jak zobaczy, ile jest wyświetleń, przecież on cię k***a nowo pokocha.
Dobra, chodź, Karolinka.
Co wy robicie? Macie się wynosić z mojego domu! Czego nie rozumiecie? Wynoście się z mojego domu do cholery!
Dobra, już prawie, słuchaj, mamy mało czasu, zdejmij to szybko.
Ale ja nie chcę, serio.
Szy- szybko zdejmij.
Nie chcę, proszę, nie.
Ja, to ja mu nie powiem, że to prank.
No ale dlaczego? No ale o...
No, weszłaś to, to ze mną, tak? Nie, nie zostawisz mnie przy końcówce. Dobry film będzie, potrzebujemy tego fragmentu.
Rafał.
Dobra, we, we, weź zdejmij.
Karolinko, zgódź się.
Ostatnia scena, mówimy mu, że prank, tak?
Obiecuję.
Obiecuję, przysięgam.
Spójrz, która jest godzina i daruj nam tego.
No, dawaj, bo on już się awanturuje, dawaj.
No, no wiem, że tak.
Dobra, ty słuchaj, idź mu powiedz, że tutaj się dzieją takie rzeczy.
W sensie to nie jest nic więcej niż na plaży, tak?
Dobrze.
Na plaży tak samo jesteśmy.
Tak, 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 dobra.
Dalej, to jest przesada.
Daj mi kamerę, daj mi kamerę, daj mi kamerę.
U, użysz...
Chcę nagrać, jak ich wyrzucam z domu. Co?
Jest...
Co, co jest przesadą?
Yy, to jest przesada. Zanim ich wyrzucisz, to coś ci muszę powiedzieć. Oni się pieprzą w moim łóżku.
Co?
Użyczyłem im łóżko. Nie wiem, zakręcili mnie jakoś, powiedzieli, że żebym im użyczył łóżko, a, a teraz jakieś trzaski są w łóżku.
Co? Co robią? Co robią?
No pieprzą się.
W moim domu?
Tak, pieprzą się jak zwykle.
Muszę się uspokoić.
Uspokój się. Dać ci zastrzyk? Wziąłeś w ogóle zastrzyk? Dać ci w...
Na, naprawdę uprawiałem seks w twoim łóżku?
Yy, tak, ta odpowiedź to prawda.
Nie, nie rób sobie jaj.
Nie robię sobie jej dać ci wózek albo zanieść się tam, żebyś...
Ja wejdę jakoś. Wczołgam się tam, ale musisz mi pomóc ich wyrzucić.
Nie ma sprawy, przecież wiesz, że zawsze ci pomogę.
Ja już z nią nie będę, nie? Za to, co mi zrobiła, na pewno z nią nie będę. Eee...
Ja nawet bym ci nie pozwolił na to, żebyś z nią był.
Mam nadzieję, że, że, że skończy tak, jak na to zasłużyła, wiesz? Za to, co mi zrobiła. Trzymaj kamerę. Ja muszę się jakoś wczołgać po schodach. Teraz mi oddasz kamerę, ale...
Uważaj, nie, nie powinieneś przemęczać tej nogi.
Wiem, dlatego nie na niej nie staję. Powiem ci...
Że jesteś... I tak jesteś dzielny, że nie płaczesz. Trzymasz to wszystko w sobie.
Wiesz co? Nie, nie będę płakać, wiesz co? Ale nie zasługuję na to. Zupełnie na to nie zasługuję. Ale chcę jej powiedzieć w twarz, co o niej myślę, wiesz?
No nie dziwię się. Po tym wszystkim, jak, jak oddałeś jej całego siebie.
A, podaj mi kamerę, wiesz co? Chcę zobaczyć, chcę ich nagrać.
A mam tu stać i pomóc ci jak coś?
Nie, chodź, chodź. Chodź, stań tu. Weź, otwórz drzwi, no, otwórz.
Otworzę ci?
Gratulacje, Karolina. Właśnie to nagrywam, żebyście wiedzieli, że to nagrywam.
Ja wiem.
A ja już skończyłem.
Bo...
Musisz lepiej pilnować swojej dziewczyny.
I wrzucę to...
Ale to był prank po prostu.
Ale szczerze? Prank?
Jaki prank?
No prank.
Już nie było żadnego pranka.
Zobacz sobie materiały z kamery, tam dalej.
Pil, pilnuj lepiej swojej dziewczyny, lamusie.
Tam dalej z kamery, zobacz sobie wszystkie materiały.
Pilnuj lepiej.
To był prank, oni wszyscy...
Powiem ci tak. Nawet...
Ja...
Ale nie bój się.
Ja, ja idę.
Nie bój się, nawet powiem ci tak.
Pi, pilnuj lepiej swojej dziewczyny.
Nawet nie zasługujesz na to, po prostu chcę nagrać swoją mordę.
Ale co pilnuj? No przecież to był prank, miałeś powiedzieć, że to był prank.
Nie było żadnego pranka, no
Po...
No, obejrzyj sobie materiały z
po prostu... No przyznaj.
Po prostu, słuchaj.
kamery.
Po, po, ale posłuchaj.
Myślisz, że co, że, że, że masaże jakieś? Przecież ona chciała żeby mi pokazać trochę ciała.
Co ja chciałam? Ja nic nie chciałam, Marek!
Posłuchaj.
Przestań kłamać w końcu!
Widzisz?
Dobrze, ale posłuchaj.
Zdradziła cię.
Zanim wyjdziesz stąd, nie uderzę cię, ale wiesz dlaczego?
Nie zdradziłam, przestań kłamać!
Bo nie zasługujesz na to. Tak samo ona na to nie zasługuje, żeby kogokolwiek bić za nią, bo nie jesteś nic warta.
Ale przestań kłamać!
Ja mam kłamać? Psz.
Ale on!
Ja, ja nikogo nie okłamuję, po prostu nie jesteś nic warta.
Dobra.
Kłamuje.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź z mojego domu.
Ja, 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 ja stąd idę.
Ubieraj się i wychodzisz z mojego domu.
Ale zobacz sobie materiały z kamery.
Razem z nim. Wracaj do niego. Wychodzisz z mojego domu.
Ale to było tylko prank.
Jaki prank?
Nie było żadnego pranka. Po prostu przyznaj się, że bardziej wolisz mnie.
Nic nie zrobiłam, Marek, przestań, dlaczego mnie okłamałeś?
A ty, jak lamus, zostałeś po prostu wystawiony przez las.
Nieprawda, Marek, przestań kłamać!
Wyjdź z mojego domu.
Przestań kłamać, kurde, Rafał!
Wyjdź, wyjdź z mojego domu.
Ja nic nie mówię przecież.
Dlaczego ty też kłamujesz?
Wyjdź z mojego domu.
Czemu wszyscy jesteście przeciwko mnie, jak zwykle, kurczę, biedny?
Spakuj się i wyjdź z mojego domu. Zabierz swoje rzeczy i wyjdź z mojego domu.
Nie mi kazaliście, kurczę, to
Wziąć jej torbę i
Weź jej, weź jej torbę.
nagrywać.
Weź jej torbę i, i wyjdź z mojego domu. Zadowolony jesteś, Marek? No chodź tu.
Kazaliście to nagrywać po prostu.
Co?
No chodź. Zadowolony jesteś? Zadowolony? Wróciłeś sobie do niej. Zadowolony jesteś?
No, dziewczyna wróciła do prawdziwego mężczyzny.
No to gratulacje. Masz. Chcesz?
Na, na, na przyszłość pilnuj lepiej.
Teraz zrobisz ze mnie dziwkę!
Z- znajdziesz sobie kolejną, zrobię to samo.
Co?
Znajdziesz sobie kolejną, zrobię to samo.
Nieprawda! Nie rób ze mnie... Nie jestem, nic nie zrobiłam! Wiesz, ja nic nie zrobiłam!